Hej, cześć, witajcie w trzydziestym i ostatnim odcinku megakampanii Bałkan z Crusader Kingsów. Dzisiaj dogrywamy do roku tysiąc czterysta czterdziestego czwartego, w którym właśnie nastąpi moment konwersji. Ojejku, mamy bardzo, bardzo dużo złota, bardzo dużo prestiżu. Właściwie poza pobożnością mamy wszystko. Nasz trzeci syn jest dorosły, został dotknięty przez Midasa. W ogóle mamy dynastię osmańską, założoną przez jakiegoś tutaj Osmana, który był... Dokładnie, to był ten Osman. Osman, brat Nikoli, założył dynastię osmańską, która obecnie rządzi w księstwie tutaj, w Bułgarii, co jest całkiem zabawne. Oni raczej nie wstąpią na tron naszego państwa niestety, co by było bardzo zabawne i interesujące. W ogóle miałem pamiętać o zmianie tutaj religii i nie pamiętałem, ale widzę, że Stepania nas uwielbia, więc się zgodzi na konwersję na prawosławie. I ona jest kultury greckiej. O, zobaczmy, jak tam ta kultura wygląda. A, w naszym państwie nie ma ani jednej prowincji greckiej. Mamy Bośniaków, mamy Balkanarów, mamy Bułgarów, mamy Burgasanów i jedna prowincja balkanarska, a w sumie to nawet trzy, są poza naszym państwem. W ogóle bawi mnie to, ale kultura anatolijsko-turecka zdążyła już się podzielić na dwie różne tureckie kultury. Polska kultura całkowicie eksplodowała, więc w Europce jakieś państwo będzie musiało ją na nowo zjednoczyć, co jest całkiem zabawne. Weźmy następny perk, defensywne negocjacje. A, możemy sojusze sobie zakładać teraz z jakimiś państwami. Oj, co jest? Zmarł nasz przyjaciel i niestety mamy teraz dużo stresu. Król Orhan będzie się wkurzał znacznie łatwiej przez to. Jeszcze potrzebujemy dyplomaty, który akurat trafił nam się naprawdę wybitny. Tutaj jakieś księstwo chciało zmienić się w księstwo właśnie serbskie z bułgarskiego de jure. Ale miejmy nadzieję, że to się nie stanie. Zresztą nawet jakby dalej to szło do przodu, to i tak nie ma już na to czasu. O, zakon się tutaj powiększył gdzieś. Boże, ile te zakony mają złota. Skóra białego dzika z Kalipolis została odnaleziona na wyprawie. Raczej upolowana. Więc weźmy sobie tutaj jakiegoś takiego byle lisa paskudnego i wymieńmy go na tego lepszego lisa, a tutaj damy tego dzika. No właśnie. W sumie taki biały to on wcale nie jest, chociaż może to dlatego, że inne dziki byłyby jeszcze dużo ciemniejsze i może dlatego on się białym dzikiem nazywa. Co miałoby sens. To jeszcze nie mamy ulepszonych na maksa budynków. Troszeczkę trzeba jeszcze wyklikać. Kurde, sto dwadzieścia tysięcy wojska z takiego niewielkiego państwa. To jest dosyć absurdalne. Chociaż z drugiej strony, no w tym momencie mamy jedno z najsilniejszych państw na świecie. Frankia obecnie ma więcej wojska. Czechy może nie, nie mają.
Tesalonika ma pięćdziesiąt pięć, nawet Imperium Muzułmańskie obecnie nie ma aż tak dużo. Banu Sama ma sto trzydzieści pięć tysięcy. U, mamy wnuczka Symeona. Właśnie zobaczmy. Bo nasz następca ma już dwójkę dzieci, Orhana i Ridwana, a członków dynastii siedemset szesnaście. No właśnie. Naprawdę dużo. Jeszcze jeden perk, a może dwa nawet uda nam się zdobyć, ale to już naprawdę ma małe znaczenie. Tak naprawdę Orhan jest spora szansa, że dożyje do momentu konwersji. Chociaż jak tak patrzę, to taka Wołoszczyzna niewielka ma pięćdziesiąt tysięcy wojska. Chorwacja piętnaście, Epir ma czterdzieści tysięcy, a też jest naprawdę niewielki. Jest po prostu taki okres w grze, gdzie się wydaje, że wszystko jest takie mega potężne. Każde państwo. Orhanowi nie podoba się Yildiz, gdyż najwyraźniej jest plamą na honorze naszej dynastii. Moglibyśmy ją wydziedziczyć. No i jako, że nasz władca jest arogancki, zróbmy to. Moglibyśmy spróbować się dowiedzieć, czy jeden z naszych synów jest rzeczywiście naszym synem, bo władca co chwilę podejrzewa swoją żonę o zdradę. Próbował kilka razy już to udowodnić, ale mu się ani razu nie udało. Mamy następnego wnuczka. Trzeci syn y, naszego następcy Ratomira. No, nie udało nam się nic dowiedzieć po raz kolejny. Czy Orhan chyba się staje zbytecznie paranoiczny? Powstał nowy ród w Epirze, Zwonimirid? Co ciekawe. Czy jeden mniejszy ród z drugiego mniejszego rodu powstał? O kurde, znowu dwie nasze siostry umarły niemalże w tym samym miesiącu. Co za bzdura. Co im się stało? No nic, przyjdziemy do Atabega Bugry na ucztę i to powinno poprawić władcy humor. I naprawdę, co one ze starości obie zmarły? Jedna w wieku sześćdziesięciu sześciu, druga pięćdziesięciu jeden lat, więc spory rozstrzał. Że się akurat zdarzyło w tym samym niemalże miesiącu, to jest zabawne. O, możemy teraz mariaże pozakładać, może nie z Finlandią albo nie z Gruzją, to trochę za daleko. Romania jest całkiem w pobliżu. Armenia też nie jest najdalej, ale wolałbym z kimś, kto jeszcze bliżej jest. O, na przykład tutaj z wasalem Transylwanii, z Frankią kolejny sojusz. Właściwie to przedłużenie tego samego sojuszu poprzez kolejny mariaż, niech będzie. O, jeszcze mógłbym wydać naszą córkę za króla Anglii. No dobra, takiej okazji to nie pominę. I jeszcze jedna córka jest dorosła, spoko. Naprawdę, Orhan to wiele dzieci miał. Jedną z naszych córek uwięziliśmy z powodu tego, że miała romans, ale ją wypuśćmy i znajdźmy jej męża i tyle. O, na przykład z naszym wasalem. Właśnie, Widyń. A, dobra, już się bałem, że nasza dynastia straciła władzę nad Widyniem, A po prostu dynastia widyńska najwyraźniej ma więcej, tak, ma więcej niż jedno księstwo, przez co tylko jedno księstwo może mieć ich herb, a drugie ma zwykły swój herb. Jakiś członek naszej dynastii rządzi tutaj księstwem w Afganistanie. To jest dopiero zabawne. No tak, ten Jalm Tadid ma tutaj całkiem szerokie <laughs> terytoria. O, wzywa nas Frankia do wojny przeciwko muzułmanom. Co jest? O, Trypolitanie. Chyba że sam sobie podbijaj tą Trypolitanię. O jedną prowincję mam zabijać tysiące moich żołnierzy. A jeszcze Tesalonika ich zaatakowała. O prowincję na Cyprze. A to może nawet dobrze, bo ten Cypr był podzielony w ten sposób pomiędzy Bizancjum a muzułmanów od startu gry i nikt nigdy nie postanowił ani jednej z tych prowincji zabrać. Co mnie trochę wkurza, że nikomu się nie chciało nic z tym zrobić. A jak będzie miał problem, że mu nie pomagamy, to mu tam kasę wyślemy czy coś tam, bo jedno to jest go bronić albo jakieś sensowne prowincje podbijać, ale no Trypolitana to trochę chyba za dużo. I tu może być nie najlepiej, bo Trypolitana nie jest aż taka bogata, przez co oni stracą zapasy dosyć szybko. Aczkolwiek muzułmanie mają też y, rzeczy do roboty inne, więc być może nie będą mieli czasu się bronić przed Frankami o jedną prowincję. O, staliśmy się przyjacielem Atabega i Dogdu z Widyniu i znowu stał się otyły król. O kurde, Sardynia i Korsyka zdobyła Tunezję, czyli mamy katolickie kolonie afrykańskie, można powiedzieć. Co jest całkiem zabawne już. Ale jak długo to się utrzyma, to nie wiem. O, Zwonimir chce z nami powymieniać listy. Dobra, niech będzie. Możemy porozmawiać o etykiecie, niech będzie. O, co jest? Jakaś super szkatuła na klejnoty została wytworzona. Aha, Zwonimir nie chciał rozmawiać o etykiecie. Ale to gdzie się stawiało chyba zamiast tych. O, tutaj. Mamy tą święty kamień, mamy jakiś tam goblet, mamy ten sztylet. Weźmy go, wywalmy w sumie. Jest już bardzo stary, nie pamiętam nawet po co on nam był, chyba po nic. O, jeszcze księgę mamy. O czym? O nauczaniu. I, i zmniejsza nam ona koszt konstrukcji budyneczków, ale to nie jest jakoś bardzo potrzebne. A nie, jednak podzielili armię na trzysta tysięcy części i nie umiera im aż tak bardzo, jak myślałem. A muzułmanie się jeszcze nie zjawili, bo póki co pokonują oni Afar i Tesalonika też najwyraźniej może sobie robić co chce. Wołoszczyzna atakuje Transylwanię po raz kolejny i znowu chodzi im o zdobycie reliktów.
Że ta Rumunia nie chce się w ogóle zjednoczyć, to jest zabawne. O, perk dynastyczny. Krew nie da nam już absolutnie nic, więc weźmy intrygę. Niech już tam będzie. O, zakończyła się wojna z Tesaloniką ich, z Afarem również, więc teraz powinni przybyć walczyć z Frankią, która na razie za dużo warscora nie zdobyła. A, to dlatego, że oni okupują tą Trypolitanę armią, która nie ma żadnych bombard, żadnego niczego i robią to trzysta lat. O, dobra. Uratował ich sojusznik, który teraz zaczął im tą prowincję dużo szybciej zdobywać. Poczekamy, zobaczymy, może się coś tutaj ciekawego zdarzy jeszcze. O, przypływają. Nawet wylądowali na armii frankijskiej, co jest dosyć głupie, bo dostają bardzo dużą karę z powodu lądowania, no i właśnie zostali z łatwością pokonani. Jakby nie mogli dwie prowincje dalej wylądować czy coś. To ta, wo- ta wojna zakończy się jedną bitwą chyba. W takim razie. By the way, kasy nie będę przenosił do Europki, bo tak to, to niektóre państwa startowałyby z jakimiś setkami tysięcy i całkowicie zepsułoby to gameplay. O! Przybyło sto tysięcy muzułmanów i jeszcze druga bitwa tu się zaraz rozpocznie. I w tym momencie Frankia już nie ma tak łatwo. Przegrywa bitwy, aczkolwiek dużo to muzułmanom nie dało. Ta. Dało im to praktycznie zero war score'a, więc oni będą musieli odokupować jakieś prowincje, jeżeli chcą jeszcze tą wojnę wygrać. O, Folkhard został wyedukowany w pełni. My tych synów to mamy też chyba ze czterech. Dokładnie. Z tego co widzę, jest ich czterech. Tak samo mamy cztery córki. Wyślijmy go, o, do Włoch. Następne bitwy. Znowu muzułmanie wygrywają. Ale czy zechcą oni nareszcie odbić sobie prowincję, czy może jednak będą biegali w kółko? Chociaż tak szczerze to patrzę, oni są tu wszędzie już. Oni całkowicie zdominowali te frankijskie armie, które udały się na Saharę. Jedyny problem jest taki, że oni muszą zacząć zdobywać te prowincje, a tego w ogóle nie robią. No, próbują. Dzielnie próbują okupować ten zamek, ale niestety ich mózg jeszcze nie do końca uformowany nie pozwala im popełnić dobrej decyzji i przegrali w tym momencie. No właśnie, lol. <laughs> Beka. Kocham niektóre te wojny w Crusadersach, one potrafią być takie głupie. O, dobra, mamy tradycję tylko najsilniejszych i rzeczywiście wojska nam trochę spadły, ale w sumie nie aż tak bardzo. Dzięki temu powinniśmy mieć znacznie lepszych rycerzy. Mamy dwunastu na dwudziestu, to jest ten jeden problem. Możemy ich zwołać więcej i porekrutować, jeżeli się pojawią. Ale jeżeli nie mają minimalnie dwunastu tej prowessu, to w ogóle nie będę mógł ich y, zatrudnić.
Co jest nieco problematyczne, bo widzę, że mamy bardzo mało naprawdę utalentowanych kandydatów. trzynastu na dwudziestu. O, mamy następną wojnę o zjednoczenie Bizancjum. Tesalonika próbuje kolejne prowincje zabrać od Anatolikonu. Idzie powoli, ale do przodu. No, wzywa nas do wojny wasal tutaj. Przeciwko Galicji Wołyńskiej. A co on chce zrobić? A, Czerwień chce podbić. No niefortunne, to popsuje trochę granice, ale ten wasal jest na tyle silny, że z łatwością zrobi to sam, więc raczej nie jestem w stanie mu przeszkodzić, nawet jakbym mu nie pomagał wcale. O, cesarz Franki jeszcze nam złoto wysłał. Fajnie. Chociaż jest to nam trochę zbędne. Wydaje mi się, że trochę bardziej zbędne niż jemu nawet. Pomimo tego, że przychód ma sporo większy od nas, to jednak my mamy teraz w zapasie dużo <laughs> więcej kasy. I jak tam? Wszystko chyba ulepszone, tak. Każda nasza prowincja jest na maksa ulepszona. O, mamy dyplomatyczną księgę, fantastycznie. Możemy ją na szybko wymienić. Jedną z tych wojskowych, których nie potrzebujemy, na dyplomatyczną, która temu władcy akurat się przyda. O, Wołoszczyzna dołączyła przeciwko nam w tej wojnie. Jeżeli przyjdą moje prowincje okupować, to ich pokonamy. A jeżeli nie, to niech sobie tam biegają, bo obecnie to Galicja Wołynia jest miażdżona tutaj. Ale głupki, może nie porzucajcie oblężenia, kiedy prawie je już mieliście. No nieważne. Oni tylko czas swój marnują. A Wołoszczyzna, nawet o ile jest bardzo potężna, to raczej im nie przeszkodzi, bo jest zajęta własnymi wojenkami i ktoś ich stolicę zdobył. Kim oni walczą? A, z Transylwanią, tak, z księstwem Transylwanii? Nie, z królestwem, z całym królestwem walczą. I jeszcze z Mołdawią, która jest sojusznikiem Transylwanii. O, zmarła nasza żona, której najwyraźniej Orhan nie lubił. O kurde, tego to nie wiedziałem. Wydawało mi się, że ją jakoś szanował, ale najwyraźniej nie, bo stracił stres jak zmarła, czyli ucieszył się z tego. No, i tak jak myślałem, wasal Transylwanii pokonał Galicję Wołyńską. Oj, nasza przyjaciółka Maria zmarła. To jeszcze więcej stresu. Trzeba iść na ucztę. Im szybciej, tym lepiej. U, następny wnuczek, fajnie. A już byliśmy na wielu, wielu, wielu ucztach. Była okazja, żeby sobie zarobić dodatkowe dukaty. Wspaniale. Trzy lata nam zostały. Rozgrywki jeszcze. Czy Orhan dożyje? No jest spora szansa, że umrze do tego czasu. Ale może także to przeżyć. Wszystko mamy już przekonwertowane. Development boostujemy. W tym momencie udało nam się zboostować go w stolicy do siedemdziesięciu ośmiu. Czyli zbliżyliśmy się bardzo do Konstantynopola. Ale Rzymu to nie przebijemy raczej. Nie.
To nie jest megakampania Egiptem, w którym kończyliśmy Crusadersy jako potężne imperium, które miało wszystko, czego chciało. W sumie teraz też mamy wszystko, czego chcemy, ale tak jakby lorowo to państwo jest znacznie mniejsze i mniej wpływowe niż Egipt był. Mamy mniej wojska, mniejszy przychód, nie mamy takiego dobrego developmentu, więc to by się zgadzało. Zadziwiająco pokojowo nagle się stało w tym regionie. A w sumie jak się odsuniemy, spojrzymy trochę dalej, to w większości terytoriów też jest w miarę pokojowo. Jedynie tutaj Maroko próbuje zdobyć z powrotem Tunezję. Właściwie nie z powrotem, bo oni akurat nigdy Tunezji nie posiadali. Tunezja była niepodległym sułtanatem i w tym momencie Królestwo Sardynii i Korsyki się broni. Jest ono całkiem potężne, więc mają szansę zwyciężyć. Chociaż akurat ta wojna chyba zostanie dokończona już w Europce. No i Orhan walczy z otyłością też do końca swojego życia. Bo coś tam nam się popsuło. Reszta artefaktów nie zepsuje się do końca gry, więc nie ma sensu ich naprawiać nawet. Tesalonika nie wygrała wojny z Anatolikonem. Anatolikon obronił swoje południowe terytoria, z tego co widzę. Więc pomiędzy tymi trzema państwami będzie wojna o dominację w Bizancjum. No bo taki Epir czy Hellas to one tutaj dużo mniej znaczą i są na poboczu raczej tego konfliktu. A widzę, że wasale Tesaloniki tutaj są Turkami w tej Anatolii. Nie zostali zastąpieni Grekami, co ciekawe. No, ostatnie chyba cztery miesiące gry nam zostały tylko. Chyba nic już się nie zdąży zdarzyć. Nie wiem, ten odcinek będzie pewnie zaskakująco krótki. Okej, ja mówiłem, że się nic nie zdąży zda- zdarzyć, a w tym momencie król Orhan zmarł w wieku sześćdziesięciu pięciu lat i na tron wstąpił Ratomir. Zobaczmy więc, on się zajmuje intrygą. Aha, i najbardziej interesowało go romansowanie i zdradzanie. Ma jakąś kochankę, co najlepsze nie ma. Być może romansował jedynie swoją żonę, co jest całkiem zabawne. Ma czterdzieści siedem lat. Nie jest jakoś bardzo tragiczny, w sumie zna się na wielu rzeczach. Może nie jest geniuszem w niczym, ale to mu za bardzo nie przeszkadza. Dobra, nadajmy naszych wasali na szybko do rady. Już nie będę patrzył, kto jest kto. Nasz następca, książę Orhan, musi znaleźć sobie e, żonę. Więc ja bym zrobił sobie ten sojusz ponownie z cesarstwem. Chociaż ten sojusz z cesarstwem już mamy, ale kolejny raz będziemy go przedłużać. Co oznacza, że jak zrobię z Franki H R E, to ja sobie z tym cesarzem zostawię sojusz w Europce na starcie gry, żeby to było kontynuacja taka. O, jeszcze perka.
Mogę wziąć drugiego in- z intrygi, który nic nam nie da, ale w sumie to whatever. Zobaczmy, będą jakieś bunty? Nie ma. Państwo jest perfekcyjnie stabilne. Przy dziedziczeniu Ratomira. I mamy pierwszego stycznia tysiąc czterysta czterdziestego czwartego roku, w którym to zapiszemy grę i przekonwertujemy do Europki. No i tak, następny przegląd świata zrobimy tak jakby troszeczkę podwójnie, a mianowicie zrobimy go teraz jako następny odcinek w Crusadersach, a później jak ukończę konwersję, to zrobimy go ponownie już w Europce, chociaż to bardziej w ramach przedstawienia konwersji, żeby zobaczyć, jak będzie ten świat wyglądał. Tym razem nie będę się bawił w jakieś wielkie e, efekty fabularne, żadne czarne śmierci, nic takiego nie będę robił. Świat oddam w miarę tak, jak jest tutaj przedstawiony, tylko pod pewnymi kryteriami. Na przykład będę się starał znacznie więcej wasali e, konwertować jako wasali w Europce, czyli na przykład nasze królestwo będzie składało się na pewno ze strony Serbii i z Bułgarii jako pers- personalna unia. Tak samo przykładowo o Czechy tutaj będą miały personalną unię nad tym Śląskiem i tak dalej, i tak dalej. E, Frankia zostanie zmieniona w H R E, Włochy e, tą Toskanię będą miały jako wasala, jako że jest oddzielona od ich terytorium i tak dalej. Postaram się nie zmniejszać tych państw sztucznie, nie ciąć ich na kawałki, a zwyczajnie wypuścić im wasali, żeby oni dalej mieli nad nimi kontrolę, ale żeby była jakaś tam minimalna szansa, że może się zbuntują no i, i żeby musieli anektować tych wasali powolutku, żeby się świat aż tak szybko może nie zjednoczył. No ale cóż, więcej powiem o tej konwersji w odcinku specjalnym o niej, a dzisiaj dziękuję wam za oglądanie i cześć!